Cześć, siemanko, squido z tej strony, serdecznie was zapraszam! Ojej, coś dzisiaj za bardzo energiczny jestem, na kolejny odcinek dziennika z Minecraft. Musimy sobie zrobić ekwipunek do podróży pod wodę, no, więc musi być hełm z oddychaniem, no nie da się inaczej. E, poza tym, co sobie jeszcze zabierzemy? Chyba, chyba tyle. E, zrobię też trochę miejsca w ekwipunku, umieszczając niepotrzebne rzeczy gdzieś tutaj w moim magazynku. E, marchewki też nie są potrzebne. W sumie po co ja biorę marchewki? Hmm, mógłbym je nawet wyrzucić. Albo takie jajka. Chociaż nie mam jeszcze farmy kurczaków, więc może jajka to nie jest taki aż zły pomysł. E, czy będziemy robić łódkę? Tak, będziemy robić łódkę. Potrzebna jest do tego, e, aby jakoś e, pływać, a nie, mm, a nie tak nurkować, więc musimy mieć łódkę. Wow, okej, pierwszy raz to jest mój kontakt z rafą koralową. Wygląda, wygląda to bardzo ładnie. No i zobaczymy sobie. Jej. Je, no piękne to jest. To jest cudowne. Można to kopać? Chwilkę, wykopałem to. Blok martwego koralowca. Ewentualnie gdybym miał ten drugi kilof, może by to można było wykopać. No ale tak, to podobnie jak niszcząc kamień, co to jest? Czy to jest bambus? Oczywiście nie, to jest ta druga, podobna do bambusa. I skrzyłuda. Koralowce niszczę. Niszcz koralowca, squido. Musiałbym mieć ten drugi kilof, żeby sobie z tymi koralowcami poradzić. I jak się pływa? O, pływa się. Boże, tak z tarczą pływać. Czy to nie spowalnia? Czekajcie. O. Bardzo ładnie. Podoba mi się takie pływanko. Okej. Muszę się przyzwyczaić do tego, że się trzeba skierować na dół. Jeżeli chce się tak widzieć, co się tu robi. Kilof, tarcza. Czekajcie, z mieczem i tarczą. Jej. Ekstra. A zobaczcie, tu jest taki kanion.
Na dnie tego kanionu teoretycznie można by znaleźć diamenty, prawda? Bo to jest... To jest poziom... Yy, pff, zaraz tutaj zobaczymy. trzydzieści dwa, a przecież na minimapie widać. Więc to nie za bardzo jeszcze diamenty, no ale... Już prawie. Co ciekawe, są ciekawe ryby tutaj. W tej, przy tej rafie koralowej, których, które normalnie chyba nie występują. Bardzo mi się podoba generalnie rafa koralowa. Mam blok martwej rafy koralowej. Rurkowatego, rogatego. Różne są te koralowce. O. Tak, zbieram pamiątki z rafy koralowej. Takiego chyba jeszcze nie mam. Okej. To będzie na tyle, ponieważ to jest tak piękne, że aż szkoda jest tego niszczyć. Gdyby to było naprawdę, a nie w grze, to bym tego w ogóle nie niszczył. No ale jako że jest to tylko gra, to się można pobawić, bo to nie jest prawdziwa przyroda. Więc tak uprzedzam wszystkich tych, którzy by chcieli mnie za niszczenie koralowców w ogóle sądzić i w ogóle to ja nigdy bym nie zniszczył koralowca, no ale jako że jest to gra, to możemy się tak pobawić. Okej, pooglądamy sobie to, moi drodzy, yy, i poszukamy też dżungli. Czy tam na wprost mnie nie ma czasem tej dżungli? Nie, tam jest ten las y, ciemnych dębów. Tutaj z kolei jest, co jest? Zwykły las, tak? Zwykły. No, że nic specjalnego. Wracamy, bo się robi ciemno. I dżungli nadal nie ma. Gdzieś tam zostawiłem konia. Płyń, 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 squido. To by było na tyle z koralowców. Bardzo ładne. Ja bardzo się cieszę z tej wyprawy, że znaleźliśmy koralowce. Co prawda, no, nie wezmę ich w żaden sposób do domu. Ale i tak się cieszę. Śpij, Squidusiu. Smacznego spanka. Dobra, wracamy do domu. Te... Boże, gdzie jest koń?
Tu gdzieś powinien być, no hello. Tam jest jakiś ciekawy nasyp. Czy to jest dom? Czy to są dwa creepery? I pływający zombie. Nieważne. Idziemy sobie zobaczyć ten dom, a potem trzeba będzie odnaleźć Krzysia. Mam nadzieję, że nie uciekł ze smyczy. Jej. Ej no. Ciekawa struktura, tego wcześniej nie widziałem. Czy mamy tutaj jakieś ukryte skrzynki? Właśnie. Mamy, ale w tej skrzynce no nie ma nic ciekawego, nawet tego ruszać mi się nie chce, bo to jest tak bezwartościowe. No ale fajnie, że coś takiego się udało odnaleźć. E, I co? No i uciekamy stąd. Gdzie jesteś, Krzysiu? Mm. Tak, nie wiem, chyba w tamtą stronę. To tak mi się wydaje, że w tamtą stronę mm, powinien być. Poza tym zostawiłem chyba crafting, tak? No tak. I skrzynkę, tak? Tak. Więc no muszę to znaleźć. Gdzieś to być musi. No nie tu, bo tu by było widać. Tu jest łódka. Dobra, spróbujemy łódką sobie to odnaleźć, będzie szybciej. Jest koń. Także jest też cała reszta mojego ekwipunku. Ech, kieruję się już w stronę domu. Tak, kieruję się już w stronę domu, bo za dużo tego. Za dużo tego jest po prostu na taką wyprawę. Znowu nie odnaleźliśmy bambusów, ale odnaleźliśmy wiele innych rzeczy, których się nawet nie spodziewałem. W stronę domu to gdzieś tak to będzie. Może się uda tędy jakoś przejść, no. Kto wie. Jeszcze jest szansa, ok? Bo od domu dzieli mnie półtora tysiąca bloków. Więc może coś przez ten czas się jeszcze znajdzie? <laughs> Wątpię. Są i tulipany! Mania tulipanowa mnie ogarnęła. Dokładnie, to są już tulipany. Widzicie?
Z tulipanów się robi barwniki, to jest taka fajna rzecz. Kiedyś barwniki się robiło z tych czerwonych kwiatów. Czy, czy tego już nie ma? Sam jestem ciekaw. Jeszcze sobie pozbieram te tulipany, bo, no bo nie ma ich w innym miejscu. Więc trzeba brać co jest. Jak dają, to biorę. Okej, elegancko. No, chodźmy, Krzysiu, w podróż. Widzę tutaj sporo piwoni w jednym miejscu, to aż szkoda tego nie zabrać. W stronę bazy G, czyli tam. Tylko jakoś trzeba obchodzić wszystkie obszary związane z wodą. Tak to jest brać konia na wyprawę. E, tak swoją drogą. Z maku też można robić barwnik, więc nic się nie zmieniło. Kiedyś to nie był mak, kiedyś to była róża. <laughs> Takie wam informacje sprzedaję ze starych dziejów Minecrafta, że kiedyś, że kiedyś to była róża, a nie mak. Kurczę, to jest ciekawe. Do bazy beta dwa tysiące siedemset, no, ale do bazy gamma tysiąc czterysta. Ja tak dużo przeszedłem, że no to jest większa odległość niż z bazy gamma do bazy beta. To są dwie skrajne bazy. Dla tych, którzy nie oglądali poprzednich sezonów, to podpowiem, że to są dwie skrajne bazy, które dzieli naprawdę duża odległość. Chyba pięciu albo dziesięciu minut jazdy pociągiem, więc raczej pięciu. Wow, więc jest to kawał drogi. Okej. W porządku. Idziemy sobie powoli. Tysiąc bloków do bazy gamma. Tak niedaleko. Co? Słoneczniki. No oczywiście, że słoneczniki. No squido, żadnych marzeń na tematy takie, żeby to było coś więcej niż słonecznik.
E, co mamy dookoła? Mm, szczerze powiem, że no nic takiego. Na pewno nie mamy dżungli. Mogłoby się wydawać, że gdzieś tam jest dżungla, ale moglibyśmy to nawet sprawdzić i by się okazało, że to nie jest dżungla. No to jest masakra. Uff, taki mój ten świat już przeklęty, bezdżunglowy. Ale pamiętacie, że znalazłem raz dżunglę? W pierwszym sezonie. Pora to powtórzyć. I będę to robić aż do skutku. A jeżeli się nie uda, to zrobimy tą samą taktykę, która była w sezonie pierwszym. Czyli gdzieś tam pójdziemy daleko, daleko, daleko do portalu netherowego i w końcu znajdziemy tą dżunglę. No. Taką podróż. Dobrze, wydaje mi się, że no nie ma za bardzo co iść w tym kierunku, w którym nie ma co za bardzo iść, tylko trzeba iść w innym kierunku przeciwnym. Dlatego pójdziemy sobie tędy, jak na razie. Wow. To jest straszne. Nie lubię aż takich... Um, no, znowu jagody, aż takich lasów. Mówiłem o tym, lasy. Nie. E, ciekawe jest też to, te roślinki takie, ale musiałbym mieć nożyce, żeby je ze sobą zabrać. Zobaczcie, te roślinki. No, ich niestety się nie da zbierać tak jak kwiatów, trzeba mieć do tego specjalne nożyce. Ich ze sobą nie mam akurat, bo nie myślałem, że będę zbierać kwiaty w ogóle na tej wyprawie. To miało być tam na kolejną wyprawę, no ale sobie pomyślałem, no Squido, no skoro nie masz bambusów, to chociaż zbierz te kwiaty, żeby cokolwiek mieć z tej wyprawy, a nie takie zmarnowane te, to, te, ten czas poświęcony na tą wyprawę, więc trzeba było coś zrobić. Trzeba było coś osiągnąć, więc oto jest. Chociaż tyle. Znowu znajdujemy się w okolicy łąki. Jak zwykle dużo, dużo fajnych kwiatów. Tego nie można powiedzieć, że nie. I chyba dżungla. I chyba dżungla!
Ach nie, to wcale nie jest dżungla. Brrr. Doprowadzi mnie to do szaleństwa. Czy tam daleko, daleko, daleko mamy dżunglę? Chyba nie. Oficjalnie mówię, że no nie ma dżungli na moim świecie. <laughs> Poza jedną, jedyną dżunglą, jaką znalazłem po też takich długich poszukiwaniach, jakie były w sezonie pierwszym. Ci, którzy tam kojarzą, no to wiecie, jak to wyglądało. Że też tak szukałem, szukałem na tym koniu tej dżungli, nie mogłem znaleźć i w końcu zrobiłem taki, taką wyprawę ostateczną, że no musi gdzieś być i się w końcu udało. Natomiast ja jestem właśnie teraz na skraju takiej wyprawy, no bo też tak chodzę dookoła tej mojej bazy i nigdzie nie mogę tej dżungli znaleźć, więc pora będzie się szykować na taką ostateczną wyprawę, żeby gdzieś tam przejść parę tysięcy bloków i spróbować znaleźć tą dżunglę. I myślę, że to będzie konieczność, no. No bo zobaczcie, ile ja już obszedłem z różnych stron, z różnych bloków, z różnych stron e, mojej mapy. I skoro nie mogę nigdzie znaleźć tej dżungli, to trzeba będzie się szykować na ostateczność, czyli też na taką wyprawę, jaka była w sezonie pierwszym. A być może wystarczy powtórzyć tą wyprawę z sezonu pierwszego i też będzie dobrze. Też to jest jakaś możliwość, żeby powtórzyć tą wyprawę, co była w sezonie pierwszym w ostateczności. Okej, trzeba iść spać, bo ja nie zauważyłem, że, już, że jest już noc. Komentujcie, subskrybujcie, yy, klikajcie magiczny dzwoneczek. Pozdrawiam was, na razie, pa i cześć, dobranoc.